KETO WTORek, odcinek pierwszy. Witaj, z tej strony Joanna Salwa, trenerka zdrowia i bardzo mi miło, że jesteś ze mną w pierwszym odcinku serii KETO WTORek. Jest z nami jeszcze ktoś. Jest to Pan Awokado. Pan Awokado tak mi się spodobał, że postanowiłam go mieć i teraz będzie on z nami przez wszystkie te serie, bo o awokado jeszcze będziemy mówić. Jest też z nami pani krewetka, ale jak ją zamówiłam na AliExpressie, to okazało się, że bardziej przydaje się chyba jako na przykład poduszka do samochodu. No ale jest. Wygląda jak wygląda, no nie każdemu Bozia dała urodę. Pan Awokado i pani krewetka, a my jedziemy z tematem. Dlaczego w ogóle powstał KETO WTORek? Ponad 2 lata temu rozpoczęłam keto adaptację, którą postanowiłam opublikować również na moim kanale YouTube w postaci blogów. Keto adaptacja dlaczego? Bo dieta ketogeniczna przyciągnęła moją uwagę i bardzo mnie zainteresowała, a że ja jestem takim własnym królikiem doświadczalnym, czyli zanim zaproponuję coś moim pacjentom, to muszę to spróbować na własnej skórze, to zaczęłam przygodę z ketozą, która trwa do dziś. A co się okazało? Filmy, moje keto vlogi stały się najbardziej popularnymi ze wszystkich filmów, które w tym czasie wrzucałam. A wciąż tematów ketozy jest poruszanych nie tak dużo, dużo osób się tą ketozą interesuje, ale mało jest rzetelnych informacji. Dlatego właśnie seria KETO Wtorków i myślę, że to jest to, czego szukaliście. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czym jest tak zwany LCHF, czyli diety typu low carb, high fat, niskowęglowodanowe, wysokotłuszczowe. I będzie to takie wprowadzenie do naszego tematu ketozy. Ketoza jest jedną z tego typu diet, stylów odżywiania, natomiast LCHF stało się mocno popularne przez ostatnich jakieś 10 lat i powstało trochę w odpowiedzi do diet bardzo wysokowęglowodanowych, czyli tak zwanych high carbów, high carb i zazwyczaj low fat. LCHF stało się popularne również dlatego, że jest ono totalnie odwróconą proporcją makroskładników w stosunku do tego, co jest tak naprawdę obecnie rekomendowane, czy to przez Instytut Żywności i Żywienia, czy przez WHO i tak dalej. Dlaczego? No może dlatego, że rekomendacje są, bardzo wiele osób się do nich stosuje, a coraz więcej osób jest otyłych, coraz więcej osób ma problemy ze zdrowiem, rośnie nam masakrycznie, po prostu strasznie liczba chorób cywilizacyjnych, które są bardzo mocno związane również z naszym żywieniem. Dlatego też, jak mówi Albert Einstein, szaleństwem jest robić te same rzeczy oczekując odmiennych rezultatów. I część osób, idąc w tym temacie dalej, zaczęła szukać. Mnie ketoza zaczęła interesować i wszystkie diety niskowęglowodanowe, ponieważ bardzo mocno korelują one z biochemią naszego ciała, czyli rzeczywiście z procesami, które dzieją się w naszym organizmie. Jeśli chodzi o diety LCHF, to tak naprawdę możemy ich mieć mnóstwo. No może weganie ciężko, żeby byli na dietach wysokotłuszczowych, a niskowęglowodanowych, bo żywiąc się głównie warzywami, strączkami, jednak jemy dużo węglowodanów. Ale już są wegetarianie, na przykład dieta ketotarian, która właśnie jest ketozą odżywczą, ale praktycznie bezmięsną, czyli jedząc warzywa, odpowiednie warzywa, a także dużo jaj i ryb, jesteśmy w stanie być wegetarianinem, ale na dietach właśnie wysokotłuszczowych, a nie wysokowęglowodanowych. Jedną z diet takich popularnych w Polsce i chyba w Polsce od tego to się zaczęło, był lekarz Kwaśniewski, dieta optymalna, może słyszeliście, dieta Kwaśniewskiego, zapoczątkowana mniej więcej w latach 80., 90., właśnie również polegała na tym, aby ograniczyć spożywanie węglowodanów, a zwiększyć ilość tłuszczu. Dokładnie jak to wygląda, jakie są różnice, zaraz Wam pokażę. Natomiast później w Polsce wszedł temat ketozy odżywczej, ale na świecie tak naprawdę dieta ketogeniczna była stosowana już w latach 20. XIX wieku, 1900 mniej więcej 20 rok, zaczęto stosować ketozę odżywczą jako leczenie pacjentów między innymi z padaczką lekooporną. No dobrze, to teraz przejdźmy do sedna, czyli do tego, jak wyglądają te diety, co się tak naprawdę je i o co w ogóle chodzi z tymi makroskładnikami. Makroskładniki to tak naprawdę białka, tłuszcze i węglowodany. Jeśli chodzi o Instytut Żywności i Żywienia, który rekomenduje, czego ile powinniśmy jeść, mówi, że białka powinno być mniej więcej pomiędzy 10 a 15%, tłuszczy pomiędzy 30 a 35%, a węglowodanów w naszej diecie pomiędzy 50 a 70%. Oczywiście tu nie ma żadnej magii, to się jakoś musi do 100% sumować. I takie są wytyczne. Natomiast na przykład w diecie optymalnej, czyli diecie Kwaśniewskiego, te proporcje nie są podane procentowo, tylko najłatwiej to zapamiętać, że białka to jest 1 w stosunku do tłuszczy 3 i do węglowodanów 1. To jest dieta optymalna, czyli Kwaśniewski. Czyli zobaczcie, no zdecydowanie mniej jemy węglowodanów, zdecydowanie więcej jemy tłuszczu. Natomiast dieta Kwaśniewskiego, czyli optymalna, nie skupia się na stanie ketozy, czyli na produkcji ciał ketonowych, o czym będzie w innym filmie, bo to długi temat.
Jest jeszcze właśnie dieta ketogeniczna, która te proporcje ustalone ma tak, żeby podczas wejścia w stan ketozy, podczas ketoadaptacji zacząć produkować ciała ketonowe. I wtedy te proporcje wyglądają standardowo tak, że to jest białka około 15%, tłuszczy 80% i węglowodanów 5%. Oczywiście te wartości są modyfikowane w zależności od osoby, bo jeżeli mamy wysoki poziom cukru we krwi, czy cukrzycę, insulinooporność, wtedy musimy znacznie redukować węglowodany i białka, żeby wejść w stan ketozy. Więc te proporcje się wahają i to są oczywiście proporcje podczas ketoadaptacji. Później zmniejszamy ilość tłuszczu, bardzo wiele osób o tym zapomina. Ale zobaczcie, okazuje się, że dieta ketogeniczna, diety typu LCHF znacznie zmieniają te proporcje, ponieważ w dietach standardowo zalecanych dominują węglowodany, a tutaj zdecydowanie dominują tłuszcze. Po takiej prezentacji być może zastanawiasz się, no to po co w ogóle te diety LCHF, przecież one są z niczym niezgodne, co do tej pory nam się mówiło. Chcę Ci tylko przytoczyć z Instytutu Żywności i Żywienia krótki tekst. Należy podkreślić, że zbyt niskie spożycie tłuszczu z dietą może skutkować niedoborami witamin rozpuszczalnych w tłuszczach oraz niezbędnymi nienasyconymi kwasami tłuszczowymi, co może powodować ryzyko rozwoju chorób żywieniowo zależnych. Czyli Instytut IŻZ stwierdza, że tłuszcz jest dla nas bardzo ważny, jednak mówi, żeby zupełnie na przykład ograniczyć tłuszcze nasycone, co według mnie nie jest poparte żadnymi badaniami, ale o tym w innym filmie będę mówić. Więc te węglowodany są zalecane, ale zobaczmy, co się dzieje na ulicach. Zobaczmy, jak dużo dzieci, już nie mówiąc o dorosłych, jak dużo dzieci ma problem z wagą i dokąd zmierza to, że spożywamy coraz większe ilości węglowodanów. Dlatego diety niskowęglowodanowe nie są dla każdego. Być może dla Ciebie to nie jest optymalny sposób żywienia, ale na pewno są pomocą dla bardzo wielu osób i widzę to na moich pacjentach, a także na wynikach badań, które coraz częściej są publikowane. I jeszcze wracając do rekomendacji, to jest piramida Instytutu Żywności i Żywienia z 2016 roku. W 2016 roku została zmieniona, bo w ogóle wcześniej te wszystkie węglowodany, zboża były najważniejsze, nawet przed warzywami, teraz to trochę zmienili i dodali też aktywność fizyczną, chociaż moim zdaniem niewiele ona ma wspólnego z żywieniem, ale na samej górze są tłuszcze. I teraz co się dzieje przy dietach LCHF? Tak naprawdę praktycznie, oprócz tych warzyw, które teraz są bardzo ważne, ta piramida nam się odwraca. Więc rzeczywiście jest to totalna rewolucja, ale warto o tym rozmawiać. Dlatego zapraszam Cię już za tydzień do kolejnego filmu. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Cześć!